Lecimy. O.
Kochani moi.
Zima. Śnieg na...
Zima!
Roztopiła się, bo nagrzewanie jest. Nagrzewnica jest włączona w
Jedź teraz.
<laughs> Zima nagrzewnica jest włączona.
stadionie.
Właśnie tutaj. O, skubaniec, jak bokiem to chciał uderzyć.
Jadę. Aj.
Tanas za tobą jest piła. Brawo.
O!
Bronku, aj, bliziutko. Jadę, jadę, jadę.
O, dobra, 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 odpuszczam. To się wydarzy, to się wydarzy.
Aj, wziął to.
Moja, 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 moja.
Uwaga, ja muszę cofnąć, nie mam boosta.
Moja?
Dobra. Oj, prawie.
Dobre. Uuu. Jestem środek. Aj.
Czekaj. Po nas, dobrze.
O, ale wziął to jeszcze, ogarnął.
Dobra, wziął to jeszcze.
O Boże, blisko by... Straciłem życie.
Boże!
Nie dam rady nic zrobić.
Rzucają mnie po boisku całym. Podskocz! Jezus. O! Jezus?
Ale go zmyliłem!
Brama?
Ale go zmyliłem!
Nie ma.
Jest!
Powiedz, że
Jest!
Jest!
chłopie, patrz co zrobiłem, nie? I takiego fejka mu zarąbałem, że szok.
Oka.
I tu z drugiej strony zjechałem.
On też.
I szok, gość poszedł na to.
Ja myślę, że on chciał... On chciał... No, gdybyś nie zjechał z tej strony, on by ją wybił.
Ale jak go odwinęło od razu do piłki.
Jo.
<laughs> Dobra, lecimy.
Jestem druga.
Ale gościu
A,
Oj.
bierze busty, nie?
idealnie, idealnie był, nie?
Wybicie!
Nie ma kto.
Uuu.
Ale fart, żeśmy wyratowali się, nie? Moja!
Dawać boosta, proszę. Dobra, jest.
Twoja.
Boże jeszcze.
Moja?
Tanas!
Nagrywamy jak coś, Adam. To naprawdę jak coś. Mój Jezus?
Witam serdecznie.
Cześć.
Ten z tyłu. Dobra.
Żeby nas nie powrzucali wszystkich. Lecę!
Dobra, ja wracam po boosta na bramę.
Dobra, brawo.
Uuu, prawie mnie
Jest!
Ło!
rozdupcył. No i elegancko.
Ja tam dwadzieścia cztery jad, nie? To sobie zjedz i nagram od zera, jak nagram Rocketa.
No, cześć Adam. Smacznego, Adam.
No, smacznego tam.
Serdecznie dziękuję, pozdrawiam.
Ale siadło.
Dobra. A masz już czy nie?
Jadę.
Tak.
To nara.
No jo.
Na razie.
Ale się dziwnie nabiła.
O Jezu, czekaj.
Uciekaj.
Muszę tak przerzucić, bo nie mam co zrobić.
Bronek widzę, że leci, chyba sam buja bije.
A i żebym ja wiedział,
Wezmę!
Okej.
że ty tak zostawisz ją, to bym szybciej wyjechał.
Brawo.
Elegancko, lecimy.
Ja czekam. Leć tam.
Czekaj, czekaj, bo ten... O. Myślałem jednak, że mu wyjdzie.
A Jezu.
O ja, teraz mu wyszło.
Lecę.
Lecę.
Weźmie.
Nie wiem, czy potrzebne.
On wybije.
Aj, a ty, prawie bym to dogonił.
Na mojej bandzie fotę, więc...
Próbuję.
Ładnie.
Dobra, lecę, nie wiem.
A Jezus!
Ajajaj. Dobrze.
O, ale mnie, jak mnie wybiło z tego, z tego, z yy, narożnika tego zakrzywionego.
Poszło na drugą. Dobra, wracamy.
Bo gość jechał rozwalić. O, ale dwóch nas minął.
Uwaga.
Lecę.
Leć. Brawo.
Ładnie.
Nie ma, aj, nie mogłem go rozwalić.
Nie chciał prawie chłop rozwalić.
Lecę.
Dobra. Lecę w to.
Kurde, jakie bomby. Masz Bronek?
Biorę.
Gościu rozwala, nie? Uważajcie plecy zawsze.
Dobra.
Bo gościu oddaje piłkę i jedzie rozwalać. Czekaj.
Weźmie to.
Podanie piękne. Kurde, zbił. Walłem go na bramce.
Mm.
Busta potrzebuję.
Tanas. Jeszcze raz.
Kurde, odbiła się.
Dobra.
Boże!
O Boże.
O Boże, nic nie zrobili. O Jezus!
O nie.
Przepraszam cię, co tu robiłeś?
No czekam na piłę.
Dobra, biorę.
O, Jezu. Jest Bronek?
Lecę. Aj.
No ja...
Ja
Kurde, nie mam jak po to
Nie mam boosta.
zostanę tutaj.
lecieć.
Tanas. Brawo.
Leci to?
Brama?
Będzie.
Leci.
Będzie.
Brawo.
Leci.
Elegancko.
I sami,
Ale
Nice, mamy to.
sami sobie to zrobili, bo we dwójkę wjechali w to.
rozjechani.
No, ale ja tu miałem gościa po, przy, przy sobie jeszcze tego jednego. Nice.
A ten nie, ten gościu nie chciał w to wjechać. On leciał, bo on się przewrócił.
No, albo chciał zablokować może też.
No wiadomo, ale
Jest, jest.
Nie wiem, ale nie wyszło.
ładnie.
Pewno, że brama jest.
Każdy ma po bramce u nas. Moja.
Jestem druga.
Czekaj. Oj, dobra, gościu, tak szybko.
Ale to... Ale leciałem na to fajnie.
O nie, dlaczego?
Wjeżdżasz?
Chciałbym, jak boosta nie miałem.
Moja?
Jezus, dobrze uciekłem.
Wiesz tego boosta?
Tak.
Dobra, to ja się cofnę.
Boże, jakie bomby do górne.
Dobra.
Dobrze, że ty to złapałeś, bo się wywaliłem.
Ja to zbiję gdzieś. Nie dam rady. Uważaj, Bolek.
Moja. Ale mnie chciał rozwalić.
O Jezus, o Jezus, o Jezus.
Uciekaj, uciekaj! Jezus, nie mógł dogonić.
Dobra, nie szkodzi. Ale chcą rozwalać dziady.
Ja pier...
Nie mam boosta.
O jest.
O Boże!
Gościu znowu chciał mnie rozwalić. Jest, leci ktoś?
Lecisz teraz?
Leć, leć, leć. Ja tak miałem tak trzydzieści boosta, mówię, albo dolecę, albo nie.
Ja.
Mówię, nie, lepiej nie ryzykować.
Wrzucę. Nie wiem, czy wrzuciłem, bo nic nie widzę.
Czekaj, zbiłem to.
Nie zdążę, bo już sam już.
Dobra, uwaga. Na spokojnie.
O Boże!
Wejdzie, dobra, nic nie zrobię.
Wchodzi.
Bo nie mam boosta, czekałem na boosta.
Mm, tak się wybiła. Ładnie szkodzi w ogóle, dwadzieścia sekund, a więc powinniśmy ten mecz ugrać. Więc na spokojnie.
O. No, odbiła się idealnie tobie za plecy.
No ale to jest dwadzieścia sekund.
Ślizgo jest, ślizgo jest.
Jedź, jedź.
To jeszcze się skupmy.
Ślizgo jest.
Dobra, fajnie poszło.
Moja?
Ja jeszcze boosta zabrałem im. Siedzi. Jezus.
Brawo, Bronek. Dobra, ja cofnę. O ja.
No nie, gdzieś co robi chyba banana jakiego?
Ja. Tak, widziałem, widziałem, widziałem.
Podbij. Dobra.
Masakra.
G G, elegancko tego.
G G.
What?
E, to same boisko, nie ci sami czasem?
Tego.
Nie, bo team chyba, co?
Mm, nie, nie.
O, teamowe, dobra.
Sim symulator. <laughs>
Jedź. Brrr.
Dobra.
Blokowałem.
Jestem brama.
O, wjeżdżam w to.
Chciałby się buścik gdzieś.
Oj kurde, ja zabrałem. Jadę, biorę to.
Dobra, do busta wtedy. Jezus.
Ja boost. Nie wierzę, że boosta nie miałem, nie. Boże,
Kurdeczny
O, jestem
tak.
szybko.
brama jak coś.
O Boże.
Nic nie zrobię.
Mm.
Bolek? Masz to? Dobra, brawo.
Jestem z tyłu.
Uuu.
Ah, ledwo.
Dobra, niech to weźmie.
Gościu na bramce jest jak coś. Nie wiem, o co chodzi w ogóle.
<laughs> Porąbało się strony chyba.
Ale już wiem, co on chciał zrobić. Wybiorę.
Pomóż.
Brama? Nie ma.
Nie zdążyłem go rozwalić.
Moja.
Leć. Lecę.
Dobra, ja cofnę. Bo on to będzie miał.
O Jezu.
Lecę.
Dobra, ja wracam. O, po nas w bramie stoi.
Kozioł, powiedz. Mm, dobra, źle zgrałem w ogóle.
Masz
Ej, gościu u nas w bramce
Poczekaj.
Bolek, Bolek.
stoi. Gościu stoi u nas w bramce. To jest jakaś taktyka, czy co?
No busta mi zabrał teraz właśnie.
O Boże, pięknie.
No ja pierdzielę, nie trafię dzisiaj z tego, nie?
Ja biorę.
Kolejny raz.
Chyba wrócił do siebie już.
No.
Nie, nie jadę. Moja?
Dobra.
No, nie trafiłem źle. Czekaj.
Kurde, że mnie tam nie było.
Boże.
Nie, nie wygrałem. Brawo, Bronek.
Uuu,
Ło.
<laughs> Jeszcze nie zdążyłem strzelić, a Bolek już brawo Bronek.
myślałem, że już nie wejdzie. Mój Jezus, bra.
No bo wiedziałem, że dojedziesz, ale go tu porobiłem.
Mój Jezus, kraksa masakra.
Ładnie. Dobrze, ty, bo oni nie mieli pusta, nie?
Bach. Elegancko.
Chłopie, dwa razy się odwinąłem konkretnie tak.
Elegancko tego. Dobra, jadę.
Nice, dobra. Moja.
O, ale szybko.
No.
Biorę.
Trzeba po boosta jechać.
Proszę, jak go zrobiłem.
Ładnie.
Co się wydarzy?
Nie, nie w tą stronę się odwinąłem.
Walnąłem go, Tanas. Brawo.
Ajajaj.
Lecę, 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 lecę.
Weźmie. A jednak nie.
Aj! Blisko. Dawaj, najedź na to.
O Boże, jak to zgrali dziwnie. Czekaj. Oni... Mój Jezus zabiło bramkarza.
Nabiłem to. Nabiłem to, chłopie, tak z tym gościem, że to tak poszło po linii, że szok.
Dobra. Tonek. Dobra.
Lecę, lecę, lecę moja. Kurde, gościu na wszystkie piłki jest też.
Brawo.
Dobra. Wzięte.
Ja odpuszczam. Jezus, nie wziąłem.
Tak czekałem na bandzie, bo...
Aż się podniesłem na tym, na krześle.
Mało busa troszeczkę. Może zrąbał mnie.
Biorę.
Boże!
Mój Jezus.
To nic, dobrze jest.
Jezus?
Aj. Brawo, brawo, brawo.
Jest.
Chłopie, ja nie wiem czemu tak piłka się zasuwa, mówię, jeszcze masz kawałek i zdążę, i bo ja już wcześniej chciałem, bo jakiego ci
Dobrze, dobrze.
Elegancko.
I dobrze ja podskoczyłem.
dzwona wydupiłem.
Elegancko Tiego. Może w końcu na diamanta dwa wrócę. <laughs>
<laughs>
A my na Golda trzy.
Mhm, nie można tak.
Moja.
Nie zdążysz. A, ledwo.
Musisz tam na sto.
Dobrze.
O, nie wziął jednak.
Dobrze.
O Jezu.
O Boże.
Nie, sorry, moja wina. Brawo!
Jest, dałem radę. Brawo.
Ole, bo... O! Cześć. <laughs>
Nie ma boosta tutaj.
Uwaga.
O Jezu, ale ładnie wsadził, ładnie wsadził to.
Dobra, porobił.
Mm.
Tak na spokojnie sobie to zrobił ogólnie.
No.
Mogę wcześniej wylecieć.
To nic, dobrze jest.
Poczekałem sobie długo. To za obronę. O ty kurwa.
Dobra.
A, dobra, przypadkowo.
Lecimy.
Jest na nas.
Jadę.
Dobra, dawaj.
Aj!
Ja, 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 ja. Myślałem, że zablokuję.
Moja?
Dasz radę do góry? Nie, nie masz boosta.
Poczekam. Zbiłem ją, nie wiem czy dobrze.
Aj, nie dałem rady.
Jadę w niego. Porobił mnie.
Brawo.
Moja.
Jestem Buda.
Dobra.
Brawo, brawo.
Ja. Jadę. Aj, był.
Podam Bolek.
Podam środek.
Nie!
Ja.
Ładna akcja.
Jadę tam do nich. Myślałem, że już szybciej uderzy.
Wdewy. Jezus Maria.
Cóż.
Tak mnie odwinęło pod piłką.
Dobra.
Lecę. Mo za mocno.
Ładnie.
Kurde. Aj, aj, aj. Dobrze, chociaż blokada była.
Gościu nie chce, wyrąbane ma na grę, nie?
Zabieram.
To stoi.
Podam na środek. Ładnie.
Brawo, Tanas, piękny strzał.
Nie ma.
Dobij to, Bronek, proszę.
Jest. Mój Jezus.
Ale to z bramki fajnie wyglądało, nie?
O. Teraz to za obrona. Przepraszam. Lucky shot.
Jedź.
Jadę prawa.
Brawo. Już mamy tą przewagę z boostami, ze wszystkim.
O Jezus!
Kajta wszyscy.
Brawo. Boże, nie mam boosta, nie?
No dobra, po drugiej też nie ma.
Wiesz co, ja myślałem, Bolek, że ty jesteś całkiem z tyłu i chciałem ci podawać, nie?
Mówię,
Nie, ja nie wiedziałem.
A ja ty, ty byś zobaczył moją minę, jak ja cię zauważyłem, <laughs> idealnie za mną, jak podałem.
Bolek, zostań w bramce, jednak ja mogę jechać.
Podaj! Nie? Nie podasz?
Czekaj chwilę.
Zostaw.
<laughs> Ja myślałem, że Tanas mi poda.
Ale ładnie.
Ja! Miało być takie okienko fajne.
Dobra, mamy dwa.
I nie wyszło.
Nice.
I let's go. Brum, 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 brum. Kto jedzie? Ja, ja. <clears throat> Jej.
Kochani moi, jeszcze raz.
Najdroższy. Jadę, ja.
Ole mnie porobił.
O Jezus, o Je... O Boże, zabrał mu!
Rozwaliłem.
Przepraszam.
Jak on to zbił nagle, zobacz.
Ja gościa rozwaliłem.
Nie, nie, nie będzie to widać chyba. Jak on to w ogóle zbił dziwnie.
Ale odwaliłem lipę, sorry. W ogóle nie w tym miejscu stałem, co trzeba, nie?
Nie, normalnie to uderzył.
Ale nie, wtedy, jak na, na samym początku, jak on to zbił dziwnie.
Um.
Kurde, źle.
Jestem w razie czego druga.
Masz. Trochę za głęboko. Ale ładnie tykłeś.
Coś tam chytnąłem.
Ej, co zrobi gość? No dobra, gościu tak ogarnia, już widzę, że szok.
Lecę!
Ale nie trafił.
O mój Jezus.
Piękny strzał.
O Jezus, grało się. Boże, ale się
Boże!
Moja.
podblokował.
Kurde, szkoda.
O Boże, prawie.
Co to było?
Bronek, gdzie jesteś?
Cofnij. Dobra, zostaw.
Co jest kur...
<laughs>
Lel. Nie wiem, co tam się stało przed chwilą, ale to, to było u mnie
Dobra, ładnie.
To się udało.
bardzo dziwne, nie? Ja
Już prawie, bo już
Ale w
to uderzyłem, nagle chyba uderzył.
nie No bo ja słyszałem, jak oni za mną już są.
ostatniej chwili.
Słuchajcie, że to, co ja uderzyłem, szło na bramkę i nagle się wróciło?
No bo tu u mnie ten,
No, ja byłem siny.
Co to było?
nie wiem, to było zbugowane.
Jedź na nas, jedź na nas.
Bo on, on nie trafił i ty nie trafiłeś tak jakby. I to tak zbugowało piłkę, jakbyście trafili jakoś.
Będę leciał.
Będę druga.
Aj, kurde.
O Jezu. Nie. Brawo, Tanas, że ty tu stałeś akurat.
Wezmę. Kurde, chciałem go zrobić, nie?
Ojej. Za szybka.
Dobra, dobra. Spokojnie.
Biorę.
Spokojnie, spokojnie.
Nie dam rady. Dobrze, ty wziąłeś to.
Ole mi uderzył, szkoda. Łe, nie przewrócę się, nie? Dawać, dawać, bo oni lecą.
Dobra. Spokojnie, spokojnie. Dobra, teraz trzeba brać na pewno.
No, ogólnie zrypaliśmy, bo to było, trzeba było brać wcześniej.
Masz?
No.
Tam mieliśmy farta, że on nie trafił.
Nie dam rady. Ja go zbiję może maksymalnie. Dobra.
Dobra, nie ma jednak.
Brawo, Bronek. Żeś spokój zachował jako jedyny.
Myślałem, że nie trafią oboje.
Gościowi busty pozabierałem.
Ja myślałem, że on poda.
Jestem Buda jak coś w razie czego.
Aaaa!
Gościu jest bez busta, jadę. Pojedzie ktoś?
Kurde.
Lecę.
Ja miałem brać, ale nie. Uczyło się jak ułożyło.
A Jezus, prawie.
Nie zdążę.
Ja! To gościu z przodu był.
Biorę boosta po prawej.
O Boże, jak mi dypnął. To będzie wchodzić.
Jestem Buda.
Tanas?
Lecę.
Brawo.
Brama.
Mmm, porobił mnie.
Dobra, biorę. Bierzesz Tanas? Okej. Nie mam boosta, kurwa.
Fuck.
Lecę. O Jezu.
Sorry, mordo, ale miałem tak...
Brawo. Nie, nie, dobrze, dobrze.
Jezus.
Ja bym to trafił też.
A ja już byłem taki skupiony, że nie krzykłem wam nic, nie, bo chciałem to trafić po prostu.
Zaraz to sobie wpiszę.
Ja bym to też ogólnie trafił, także dobrze, że wziąłeś.
Nagrywanie mi nie sprzyja, bo jakoś tak, jakoś tak słabe punkty dzisiaj.
Aj, tam nie gadaj, bramy strzelasz.
Przestań, w poprzednich meczach miałeś do przecież byłeś V P, no.
W każdym meczu miałeś bramę. Jedź, Bolek.
Jadę prawa.
Bez muzyki nie umiem grać chyba.
Nie, nie dam rady nic zrobić. Ła! Ale to
Jezus!
Drugi raz tak trafił?
wsadził. Ładnie trafił.
Jak to zawinęło w ogóle.
A, kurde, szybko mi się zrolował. No, drugi raz tak trafił, z odbicia po bandzie.
Jadę.
Jedź tam na wszystko. Próbuję.
Dobrze, dobrze, że ty byłeś, bo już sadzał to.
Dobrze. Tam brama.
Czekam.
Podam do tyłu.
Dobrze? Pięknie.
Bajunia.
Padłem w przecoplenie.
No i elegancko.
Ja pierdzielę, pokaż to, bo chcę to zobaczyć. Ja nogi mi Pawła połamało, w pedały się zaplątał.
<laughs>
Chłopie, tak się przestraszyłem, jak to uderzałem, że to masakra jakaś jest. Brawo, ale oni tu poszli na bandę wszyscy.
Elegancko.
Jedź, Bolek.
Stawili puściutką brameczkę.
A go porobiła piła.
Boże.
Rozwalony, zasłona dymna.
Brawo, Tanas.
Brawo.
No i git. Punkty mam chociaż jakieś. Jest gitara, siema.
Ale tu gościu miał niefart, bo na pierwszą nie, poje, nie pojechał, obok przeleciała niego, później się cofnął, gościu na niego nabił i później o, jeszcze został rozwalony, ja
No. No, odbiła się. Ty go jeszcze rozwaliłeś chyba.
Odbije się fajnie. A nie, jednak nie, sorry.
zabiorę boosty im.
Żartowałem.
Ja jestem tył.
Luz, zabrałem im boosty. Moja. Ale moja.
Ale to szkodzi.
Aj, blisko.
Podaj Tanas. Jeszcze raz dasz radę? Nie dasz rady, bo się wróciło, dobra.
Czekaj, czekaj. Chciałem zablokować, ale już boosta nie miałem.
Lecę. Dawaj.
Aj.
Nie, ja bez muzyki nie umiem grać, nie?
W porządku. Brawo. Ale co zrobili. Brawo. Baw się z nimi dalej.
O Boże.
<laughs>
Jak się odbiła.
Będę brał.
Dobra.
Dobrze. Mój Jezus, nie wziąłeś jednak.
Wziąłem.
Moja.
O, na razie.
Gdzie jest piłka? Nie widzę.
Boże.
Chłopie, za zasłony dymnej, za kurtyną nocy będę ja.
Nie wiem, co się dzieje.
Polek.
Nie wiem grać tą grę już.
Nie trafiłem. Zawijałem.
Ostatni odcinek u mnie na kanale właśnie z tej gry chyba jest. Właśnie dzisiaj.
Dobra, tam gadasz, głupoty.
Nigdzie boosta nie ma, oja.
Boże, jak zaparkowałem za tobą. To ja bym cię zabił. Możesz podać. O Jezus.
Czekać. Dobra, zablokowane.
Brawo Tanas, brawo, brawo Tanas.
Gazu.
Dobra, mamy to wygrane już. Chyba. O Jezu.
cztery trzy, tak więc nie powinno być zagrożenia żadnego.
O nie, nie trafiłem. Dobra, tra brama.
Nie ma.
Nie ma.
Dobra, wybite.
Ale to podbiłem. Jeszcze traf to to będzie... Lecę.
W dzisiejszym odcinku. Cześć.
O Jezu!
Ja.
Ja.
Ale ładnie.
Gdzieś to?
Co tam się wydarzyło?
Ale końcówkę jeszcze żeśmy ładnie tu rozwalili.
Yy, dziękuję bardzo za oglądanie M V P z trzeciego miejsca. Dziękuję bardzo, do następnego. Cześć.
Wesołych świąt.
<laughs> Wesoły świąt.
Wesołych świąt.
Elu.